Dzień dobry kochani, dzisiaj lekcja taka, że będziecie mnie widzieli. Temat naszej lekcji to każdy z nas jest Odyseuszem. Dlaczego każdy z nas ma być Odyseuszem, to dowiecie się właśnie dzisiaj ode mnie z dzisiejszej lekcji. Skąd takie nawiązanie i dlaczego tak twierdzę. Jakie jest podobieństwo między nami a Odyseuszem. To się okaże z wiersza, który mam dla Was dzisiaj przygotowany i z jego historii, która jest historią zapisaną w mitach. Więc znów jesteśmy, nadal jesteśmy cały czas w kręgu mitów. Zrobiliśmy, jak pamiętacie, już Biblię, teraz powtarzamy sobie z piątej klasy mitologię. To są Wasze lektury obowiązkowe, więc uważnie wysłuchujcie każdego nagrania i zapraszam do dzisiejszego tematu. Dzisiaj, tak jak mówiłam, każdy z nas jest Odyseuszem, zapisujcie sobie te tematy w zeszytach. Podręcznik na stronach 264 i 265 jesteśmy. I zaczniemy od przeczytania wiersza, natomiast później Wam wyjaśnię, kim był ten Odyseusz. Leopold Staff napisał wiersz pod tytułem Odys. Odys, tak samo, to to samo co Odyseusz. Przeczytam Wam teraz ten wiersz. Niech Cię nie niepokoją cierpienia Twe i błędy. Wszędy są drogi proste, lecz i manowce są wszędy. O to chodzi jedynie, by naprzód wciąż iść śmiało, bo zawsze się dochodzi gdzie indziej niż się chciało. Zostanie kamień z napisem: tu leży taki a taki. Każdy z nas jest Odysem, co wraca do swej Itaki. I teraz się zastanowimy, jak ten wiersz rozumieć. Po kolei go przeanalizujemy, później sobie wyjaśnimy, kim jest ten Odyseusz. Niektórzy z Was pewnie już wiedzą, przepraszam za Lusię. Lusia się dobrze bawi. I teraz tak, niech Cię nie niepokoją cierpienia Twe i błędy. Mamy się po prostu nie martwić tym, że popełniamy jakieś błędy, że spotykają nas rzeczy przykre, bo wszędzie są drogi, które są proste, które prowadzą nas ścieżkami, które nie komplikują nam żadnej sprawy, ale są też i manowce. Manowce, czyli takie rozwiązania, które wymagają od nas więcej, które jakiegoś wysiłku, jakieś rozwiązania pewnych kwestii, zagadek, problemów. Więc nie mamy pewności, że nasza podróż, a czym jest nasza podróż? Czyli nasze życie, tak? Nasza podróż będzie dobrze ukierunkowana, tak jak my to sobie od początku zaplanowaliśmy. Być może będziemy zbaczać z kursu, być może będziemy przeżywać coś, czego nigdy w życiu nie chcielibyśmy przeżyć. I teraz o to chodzi jedynie, by naprzód wciąż iść śmiało. Chodzi o to, żebyśmy byli odważni, żebyśmy się nie przejmowali, żebyśmy cały czas szli, żebyśmy się nie zatrzymali, nie zwątpili, nie obawiali. Zobaczcie, jak dużo w tak krótkim wierszu, bo on ma tylko 3 strofy, czterowersowe i w tym wierszu jest ukryty sens odnoszący się do naszego życia.
I teraz tak, zawsze się dochodzi gdzie indziej niż się chciało. I to jest przykre, ale z drugiej strony też pocieszające, bo życie nie jest oczywiste. Życie sprawia, że przeżywamy je nie na taki sposób, jakbyśmy szli zgodnie z jakimś ustalonym planem, tylko po prostu jest dla nas niespodzianką, jest przygodą, jest wędrówką. Tu pojawia się motyw tego człowieka wędrującego. My jesteśmy, każdy z nas jest człowiekiem wędrującym. Tak zwany motyw homo viator. Już Wam też o tym mówiłam. To już na taki wyższy poziom wiedzy z polskiego, ale jednak kolejny raz powtarzam i być może uda Wam się zapamiętać. Co po nas zostanie? Trzecia strofa odpowiada nam na to pytanie. Zostanie po nas kamień z napisem. Kamień z napisem, czyli każdego czeka śmierć, każdego czeka grób, mogiła. Tu leży taki a taki. To chodzi o nas. Tu leży, tu znajdzie się każdy z nas, u kresu życia. I dlatego można powiedzieć, że każdy z nas jest jak Odyseusz. Odyseusz, który odbył wieloletnią wędrówkę. Jego wędrówka trwała 10 lat, ale tak naprawdę w domu nie było go 20, ponieważ wcześniejszych 10 lat spędził na wojnie trojańskiej. Za chwilkę Wam o tym opowiem. I wracał do Itaki, do rodziny, do ukochanych, do bliskich, za którymi tęsknił, a do których nie mógł dotrzeć, bo tak sprawy się skomplikowały i też wyjaśnimy sobie, jakie przygody Odyseusza spotkały. Więc każdy z nas wraca, ma jakiś cel, zmierza do jakiejś Itaki. Itaka jest właśnie celem, sensem. I tutaj to jest akurat ten kres życia. Każdy z nas zmierza do kresu albo do celu. To już sobie tak jak interpretujecie, tak możecie sądzić. To tak wygląda moje omówienie. Jeżeli jakieś inne skojarzenia macie, możecie mi napisać oczywiście na czacie albo w komentarzach. Chętnie dowiem się, co jeszcze widzicie w tym tekście, ale no warto zapamiętać, że życie jest wędrówką. I niech każda wędrówka będzie długa, pełna przygód, pełna doświadczeń. I życzę Wam takiego nastawienia, aby przeżywać każdą chwilę intensywnie, cieszyć się z życia i nie zbaczać z kursu, a nawet jeśli to powrócić później na obraną ścieżkę. To tyle z tego wiersza na ten moment. Za chwilkę będę omawiała dalej. Że Odys, Odyseusz, jest jednym z bohaterów mitologii. To już wiemy. Był królem Itaki. Królem Itaki. Był postacią, jest to postać, która jest kojarzona ze sprytem, uporem, mądrością i konsekwentnym dążeniem do celu. Rzeczywiście tak jest, ponieważ w trakcie tej trwającej 10 lat wojny trojańskiej Troja właściwie przez Greków, Achajów była nie do zdobycia. Dopiero pomysł Odyseusza z koniem trojańskim doprowadził do tego, że Troja upadła. Do konia trojańskiego weszły oddziały Greków, wszystko zostało upozorowane na zarazę. Król Priam, mimo prośby swojej córki Kasandry, aby nie wprowadzać tego konia do miasta, nie posłuchał jej i bramy zostały otwarte, a koń z ukrytymi w środku oddziałami wroga został wprowadzony do Troi. I nocą Troja została spalona. Więc w ten sposób Grecy zwyciężają, pokonują Troję, która była miastem uchodzącym za nie do zdobycia. I właśnie Odyseusz był pomysłodawcą tego konia trojańskiego. Jeśli chodzi o wędrówkę, to po tych 10 latach wojny mamy 10 lat wędrówki. Czy ta wędrówka musiała trwać aż tak długo? No nie musiała, droga była o wiele krótsza, powrót byłby możliwy w bardzo krótkim czasie tak naprawdę. Ale tutaj stanął na drodze Odyseuszowi, jego oddziałom, Posejdon, który zemścił się okrutnie na Odyseuszu, właśnie uniemożliwiając mu powrót do domu za to, że Odyseusz wyłupał oko Cyklopowi, Polifemowi, który to był synem Posejdona. Więc w ten sposób Posejdon mści się za swoje dziecko, za Cyklopa. I tutaj macie taki obraz, który to ukazuje. To jest pierwszy z nich. Jak widzicie, to jest Polifem, który atakuje żeglarzy na łodzi. I tutaj jest ten gniew Polifema pokazany i ucieczka żeglarzy. Natomiast jeszcze jeden obraz jest tutaj, w podręczniku. Też widać bardzo dynamiczną scenę, kiedy żeglarze próbują uciec przed rozgniewanym Polifemem, który ciska w nich głazem. Więc jest tu obraz pod tytułem Odyseusz i Polifem, czyli sceny z wędrówki Odyseusza są dość popularne w sztuce i możecie wiele takich obrazów znaleźć, ale możecie też obejrzeć filmy inspirowane przygodami Odyseusza, książki, które zostały napisane w oparciu albo chociaż z malutką wstawką dotyczącą Odyseusza. Ja na przykład czytam taką książkę pod tytułem Kirke i tam też znajduję historię Odyseusza. Odyseusz jest jednym z bohaterów. Na ten moment Wam nie będę polecała tej książki, bo uznaję ją za bardziej taką literaturę dla dorosłych i kobiecą ewentualnie. Natomiast Wy jak najbardziej możecie sięgnąć do Jana Parandowskiego i do mitologii, przeczytać sobie całą historię Odyseusza stamtąd i poznacie lepiej tego bohatera. No i teraz mamy tutaj następne informacje. Okazuje się, że właśnie przez zemstę Posejdona. Odyseusz ma trudności z powrotem do ojczyzny, bardzo tęskni za swoją żoną Penelopą, która jest symbolem wierności, bo ta żona wiernie czekała przez 20 lat na swojego męża i nie zwątpiła w jego powrót, więc to taki symbol żony idealnej. I ta klątwa spełniła się Odyseuszowi w całości, bo miał sporo przygód, dużo przeszkód na drodze. Między innymi jest taka przygoda z syrenami. Syreny stanowiły ogromne niebezpieczeństwo dla żeglarzy, wabiły pięknym śpiewem i potem niestety, jeżeli ktoś został zwiedziony, no to statek żeglarzy, którzy zasłuchali się w ten syreni śpiew, rozbijał się o skały. I Odyseusz znalazł na to też dzięki swojemu sprytowi rozwiązanie. Tutaj macie taki obraz właśnie przedstawiający, coś mi się tutaj nie za dobrze wyświetliło, zaraz Wam to naprawię. Teraz jest, udało się. I teraz mamy postać syreny, która występuje w baśniach, w legendach, no to standardowo jest taka, jak tutaj widzicie teraz. Więc mała syrenka Ariel z baśni Andersena kojarzy się dość pozytywnie. Natomiast zobaczcie tutaj, tu mamy obraz właśnie, który ilustruje, jak w mitologii wyobrażano sobie syrenę. I to jest pół kobieta, pół ptak. Stworzenie niebezpieczne, złośliwe, kuszące właśnie śpiewem, głosem i sprowadzające nieszczęście na żeglarzy. I tutaj mamy właśnie scenę z Odyseusza. Odyseusz jest człowiekiem przywiązanym do masztu, tak? I reszta żeglarzy miała zalepione uszy woskiem, więc tym sposobem udało im się uniknąć usłyszenia tychże syren, kusicielek. To tyle na ten moment. Teraz sobie powrócimy do kolejnych przygód Odyseusza. Musiał też przepłynąć na przykład przez taki przesmyk skalny, chroniony, okupowany nawet przez potwory. Musiał też uciekać z wyspy nimfy Kalipso, która bardzo chciała z Odyseuszem być, ale Odyseusz nie uległ pokusie. Wyruszył, cały czas myślał o Itace i wyruszył w drogę.
I po 20 latach przybył do Itaki, gdzie też napotkał problemy. Po pierwsze, już wszyscy stracili nadzieję na jego powrót, oprócz żony. I tam jest jeszcze taki wątek z psem, który czekał na Odyseusza i w chwili, gdy go zobaczył, rozpoznał, to zdechł. Więc to taka historia z wiernym przyjacielem, zwierzakiem. No i Odyseusz przez nikogo nie został rozpoznany. Natrafił na adoratorów, którzy chcieli poślubić Penelopę i przejąć władzę w zastępstwie Odyseusza. I okazuje się, że Odyseusz rozprawia się ze wszystkimi konkurentami, zalotnikami i ostatecznie nie tylko powraca, ale i broni swojego honoru i żony. To tak się układają losy Odyseusza w wielkim skrócie. I teraz tak na zakończenie, na podsumowanie tego wszystkiego, co Wam powiedziałam. Być może w lekkim nadmiarze, ale tak jak mówiłam, chciałabym, żebyście zapamiętali chociaż ułamek tych informacji i mieli cały barwny zarys postaci plus interpretację wiersza. Chciałabym, żebyście sobie jeszcze raz przeczytali ten tekst sami już i odpowiedzieli w zeszycie pod tematem na następujące pytania i zagadnienia. Pierwsze, należy napisać, kim był Odyseusz. Można oprzeć się o to, co mówiłam, albo sięgnąć do internetu, albo do podręcznika i wypisać takie najważniejsze waszym zdaniem informacje, żeby tę postać udało się zapamiętać na przyszłość. Jak rozumiecie wiersz? To jest drugie polecenie, czyli króciutko, w 5 zdaniach zapisać sobie, co waszym zdaniem Leopold Staff, pisząc wiersz Odys, miał na myśli, jaka była dla was wskazówka w tym utworze zawarta. I tutaj można skorzystać z mojej interpretacji, plus dodać jeszcze jakieś swoje odniesienia, jeżeli byście chcieli coś poszerzyć albo widzicie to inaczej. I ćwiczenie siódme ze strony 265. Tutaj mamy zastanowić się, co to znaczy takie sformułowanie błądzić jest rzeczą ludzką. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że temat jest jasny. Gdyby były jakieś pytania, to można je do mnie w komentarzach, na czacie sformułować. To dziękuję bardzo. Do zobaczenia następnym razem.